Tai Woffinden chce wrócić na tor i odpowiada dziennikarzowi w sprawie transferu. Do końca cyklu Speedway Grand Prix pozostały tylko dwie rundy, a różnica w klasyfikacji generalnej wynosi tylko trzy punkty. Ale oprócz tego Piotr Pawlicki ponownie z kontuzją, pijany kibic rzucił się na Jacka Holdera, Patrick Hansen w impasie z łódzkim klubem, Leszno wygrywa z Bydgoszczą i pokazuje, kto jest faworytem. Cześć, ja jestem wakacyjny Łukasz i witam was po krótkiej przerwie. Czy naładowane są bateryjki przed resztą sezonu? <laughs> No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Natomiast nie zmienia to faktu, że przeglądam dla was żużlowe internety, żebyście wy nie musieli tego robić. Lećmy z tym materiałem. A zaczniemy sobie od tematu ostatnich spotkań w drugiej Metalkas Ekstralidze, bo działo się bardzo dużo, no i wiemy już, kto wystąpi w playoffach, a kto w playdownach. Przede wszystkim w meczu na szczycie Polonia Bydgoszcz mierzyła się z Unią Leszno i Gryfy musiały przełknąć gorzką pigułkę. czterdzieści dwa do czterdziestu ośmiu i brak bonusa. To zdecydowanie za mało, jeśli chcesz awansować do najlepszej ligi świata. Komentatorzy w mediach zwrócili uwagę na bydgoski tor. Pan Piotr Rusiecki, prezes Unii Leszno, wrzucił nawet parę zdjęć z tego toru, podpisując wymownie Bydgoszcz. Czy to taka zagrywka, żeby zniszczyć swój tor i potem zaskoczyć rywali? Kto wie? W innym meczu na łódzkiej Motoarenie Orły podejmowały P S Ż Poznań. Skorpiony walczyły o fazę play-off, dlatego to spotkanie było bardzo istotne w kontekście tabeli. Mówię w czasie przeszłym i to nie dlatego, że mecz się odbył, chociaż to też prawda, ale dlatego, że Skorpiony o fazę play-off już nie walczą. Mecz został przez nich zremisowany. Po raz piąty w tym sezonie zresztą. Co oznacza, że Poznań już na pewno zajmie piąte miejsce w tabeli drugiej Metalkas Ekstraligi i będzie mógł sobie wybierać rywala na playdowny. Ale na pewno nie tego oczekiwali. Absolutnym bohaterem okrzyknięto Mikkela Andersena, który objechał w ostatnim biegu Bartosza Smektałę. Nawet oficjalny profil Stali Rzeszów napisał: Żuraw w meczu w Łodzi. A to wszystko dlatego, że żurawie nie muszą już wygrać żadnego meczu, mają zapewnioną fazę play-off. Jedyne co mogą zrobić, to jeszcze awansować przed Wilki Krosno, bo w obecnym systemie rozgrywek nic to nie zmieni, <laughs> absolutnie nic. Bo jeszcze kilka lat temu, kiedy pierwsza drużyna mierzyła się z czwartą, rok temu to było tak, że pierwsza mierzyła się z szóstą, druga z piątą, trzecia z czwartą, no miało to jakieś znaczenie, ale w przypadku, kiedy i tak Unia Leszno, czyli lider jedenastego sierpnia wybierze sobie rywala na play-offy, no to czy zajmiesz trzecie miejsce, czy czwarte, wszystko zależy od tego, jak Unia Leszno stwierdzi, że jesteś mocny, nie? Co ciekawe, parę osób doszukało się tutaj ciekawej informacji, że ojciec Mikkela Andersena w przeszłości jeździł dla Stali Rzeszów. Także można powiedzieć, ojciec się uśmiecha. Ale szczerze mówiąc, z jednej strony fajna akcja Mikkela Andersena, no trzeba się cieszyć, gratulacje dla niego, super pojechał. Z drugiej strony zobaczyć starcie Poznania z Rzeszowem w ostatniej kolejce, która by decydowała, kto wejdzie do playoffów, no to by było coś, niestety nie jest nam to dane. Ale przechodząc dalej, Unia Tarnów zmierzyła się wczoraj z Unią Leszno i dostała ogromne lanie. Tym samym to Jaskółki kończą fazę zasadniczą na ostatnim miejscu.
Sobota, Wilki Krosno kontra T Z Ostrovia. Pomimo kontuzji i spadkowego miejsca, jakie zajmował ostrowski klub, mecz ten nic nie zmieni. Dopiero playdowny rozstrzygną, kto pożegna się z drugą Ekstraligą. Niedziela P S Ż Poznań Stal Rzeszów, o czym mówiłem, oraz Polonia Bydgoszcz Orzeł Łódź. No nie mogę się doczekać. Młodzieżowe indywidualne Mistrzostwa Polski początkowo miały odbyć się na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu, ale kilka dni temu dowiedzieliśmy się, że zmieniony został gospodarz tej imprezy i będzie nim Bydgoszcz. Wszystko przez dużą intensywność imprez w sierpniu na Olimpijskim. Działacze Sparty uznali, że lepiej jednak oddać jeden z ważniejszych polskich finałów. Osobiście dla mnie nie jest to jakieś wielkie zaskoczenie, bo już w kwietniu wiedziałem, że na dziewięćdziesiąt procent Wrocław odda ten finał. Nawet przez chwilę myśleliśmy, że może się on odbyć w Świętochłowicach, no ale jednak nie. Co ciekawe, z dziką kartą dalej pojedzie Jakub Krawczyk, który otrzymał ją z racji, że gospodarzem była Sparta, a gospodarze musieli mieć jakiegoś swojego reprezentanta. Co jednak najciekawsze, zmienił się gospodarz tej imprezy, więc idąc tą logiką, dziką kartę powinien otrzymać ktoś z Bydgoszczy. A tak się składa, że Kacper Andrzejewski, zawodnik Bydgoszczy, był wyżej klasyfikowany w eliminacjach od Jakuba Krawczyka, więc pojawia się pytanie, czy to nie on powinien w tym finale wystąpić. Może chodziło o to, że Sparta nie miałaby żadnego swojego przedstawiciela w finale, a Bydgoszcz takowego ma i jest nim Maksymilian Pawełczak. Mimo wszystko trochę szkoda, ale pamiętajmy, że cały czas możemy zobaczyć Kacpra na torze. A teraz szybkie newsy. Franciszek Karczewski z dziką kartą na zawody I M P U, które odbędą się piętnastego sierpnia w Częstochowie. Swoją drogą planuje być na tym finale. Daniel Jeleniewski, który miał podpisany kontrakt warszawski z Polonią Bydgoszcz, podpisał kontrakt. Ale nie w Bydgoszczy, ale z Wilkami Krosno. Emil Poertner, nie wiem czy to dobrze przeczytałem, zakończył karierę. Chociaż po kontuzji przechodził trzy operacje piszczeli, dalej nie potrafił wsiąść na motocykl. To byłoby nieodpowiedzialne, mówił sam zawodnik. Zawodnik Lokomotivu Emil Breum podczas meczu z A C Landshut upadł, a konsekwencją są liczne złamania w lewej ręce. Czas rekonwalescencji to od czterech do sześciu tygodni. Straszna kraksa wydarzyła się w Częstochowie podczas trwania Pucharu Ekstraligi. Zderzyli się Bartosz Rudolf z Falubazu i Krystian Grenda z Wrocławia. Ten pierwszy wyszedł prawie bez szwanku, ale po Krystiana wyjechała karetka. Na razie nie wiemy, ile potrwa przerwa, no i jak poważny jest uraz. Tak czy siak życzymy dużo zdrowia. Co do tego zdrowia, to w tym roku sporo zawodników odnosi kontuzję. Mam wrażenie, że statystycznie jest ich więcej niż w poprzednich latach. I w związku z tym pojawił się temat w ostatnim tygodniu – ubezpieczenia żużlowców. Bo nie każdy żużlowiec się ubezpiecza. I w tym problem. Żużlowcy muszą posiadać jedno obowiązkowe ubezpieczenie, bez tego nie mogą być dopuszczeni do startów. Jego minimalna wysokość to pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale wielu posiada je na poziomie stu czy stu pięćdziesięciu tysięcy. Generalnie to żużlowcy powinni posiadać dwa rodzaje ubezpieczeń. Jedne płacone przez klub i drugie przez samych siebie.
Tylko jak mówi Krzysztof Cegielski dla W P Sportowe Fakty, większość zawodników tego nie płaci i nikt tego nie sprawdza. Tworzy to poważny problem, bo w przypadku, nie daj Boże, poważnego wypadku, zawodnicy mogą liczyć tylko na wsparcie z zewnątrz, prosząc o pieniądze kibiców i ogólnie środowisko żużlowe. Krzysztof Cegielski też w przeszłości korzystał z takiego ubezpieczenia i po swoim strasznym wypadku w Szwecji mógł od razu pokryć część kosztów leczenia. Nie ukrywa też, że irytuje go fakt, że żużlowcy nie chcą się ubezpieczać, a taki koszt ubezpieczenia to mniej więcej jak koszt nowego silnika. Polecam jednak poczytać cały artykuł na Sportowych Faktach, bo jest bardzo ciekawy. Jako namiastkę powiem, że wzorowym ubezpieczającym się zawodnikiem był przez lata Piotr Protasiewicz. Można się zastanawiać, czy ubezpieczenie w przypadku takiego sportu motorowego jest potrzebne i jego zakup jest co najmniej odpowiedzialny, ale wydaje mi się, że i wy, i ja, i wszyscy inni znamy odpowiedź. Oczywiście dalej kontynuujemy wyjazdy na stadiony żużlowe. Już w tę niedzielę pojawię się na meczu Sparta Wrocław kontra K S Toruń. Także Olimpiko, szykuj się, bo przybywam. Przed meczem będę dostępny na strefie Fortuny, która przyjeżdża w niedzielę do Wrocka. Nie byłem na stadionie Sparty Wrocław już od, no chyba czterech lat, także fajnie się będzie znowu zobaczyć. Tymczasem lećmy z materiałem. Cóż to będzie za końcówka cyklu Speedway Grand Prix? W Rydze w ostatnią rundę, w ostatni weekend działo się bardzo dużo. Trzecia wygrana Brady'ego Kurtza z rzędu i tylko trzy punkty w klasyfikacji. Trzy punkty straty do Bartosza Zmarzlika. Absolutnie, to będzie jedna z najlepszych rywalizacji ostatnich lat, jestem przekonany. Australijczyk ma sto czterdzieści dwa punkty i traci tylko trzy do lidera, Bartosza Zmarzlika. W Rydze, co warto podkreślić, na trzecim miejscu podium stanął Andrzej Lebiediew, ulubieniec publiczności. Ostatnie dwie rundy to Wrocław oraz duńskie Vojens. Najpierw żużlowcy spotkają się na Olimpijskim trzydziestego sierpnia. A może nawet się wybiorę, zobaczymy. Ale zostając jeszcze w temacie Łotwy, to dzień wcześniej swoje Mistrzostwa Świata odjechali młodzieżowcy. Najlepszym okazał się Adam Bednarz. To małe zaskoczenie, widać, że forma Czecha zwyżkuje. Na drugim miejscu Ukrainiec Nazar Parnicki, dopiero trzeci Wiktor Przyjemski. W klasyfikacji generalnej cały czas prowadzi właśnie zawodnik Motoru Lublin, ale cztery punkty za nim jest młodzieżowiec Unii Leszno. Czyli tak jak w przypadku seniorskiego czempionatu, prawdopodobnie wszystko rozstrzygnie się w ostatniej rundzie. Nie wiem natomiast, co chciał rozstrzygnąć w Rydze jeden z kibiców, ale wyszła z tego ciekawa akcja. Jeszcze przed biegiem finałowym do Chrisa oraz Jacka Holderów podszedł jeden z kibiców z wejściówką V I P. Media piszą, że delikatnie mówiąc nie był trzeźwy, a po krótkiej wymianie zdań miało dojść do rękoczynów. Wspomniany kibic miał zapytać starszego z braci o Darcy'ego Warda, ale Chris nie chciał o tym rozmawiać. Do dyskusji włączył się jednak Jack Holder. Po chwili partnerka tego zagorzałego fana Speedwaya chciała sobie zrobić z nim zdjęcie, w sensie z Jackiem.
I wtedy właśnie miało dojść do przepychanek. Kibic złapał zawodnika za szyję, a ten miał sprzedać mu liścia. Brzmi co najmniej groteskowo, ale to się wydarzyło. Po chwili została wezwana ochrona i sytuacja została szybko opanowana. Natomiast moje pytanie jest, skąd tam się wziął kibic? I to jeszcze przed biegiem finałowym. Mam nadzieję, że tam grube konsekwencje będą później wyciągnięte w stosunku do tego kibica. Już nawet nie mówię o tej ochronie, bo nieraz byłem na meczach w polskiej lidze, tej najlepiej zorganizowanej, i kibice wchodzili sobie do parku maszyn jak na spacer. Przykłady to kiedy byłem na meczu w Krośnie i na meczu w Rzeszowie. No, ochrona po prostu nie dawała rady. Fajnie by było, gdyby ochrona stawała jednak na wysokości zadania, bo wśród tego tłumu fanatyków Speedwaya może okazać się, że będzie ktoś bardziej zaangażowany, ale to takie moje luźne życzenie. Patrick Hansen natomiast życzyłby sobie więcej startów w zawodach ligowych. I chociaż Duńczyk wrócił na tor, nawet zdobywając jedną trójkę, to na ostatni mecz z Poznaniem nie został powołany. To znaczy, przepraszam, on został awizowany do składu, natomiast w dzień meczu dowiedział się, że za niego jednak pojedzie Wacław Milik. To nie jest tak, że po prostu nie został powołany, tylko dowiedział się o tym na dwadzieścia minut przed przyjazdem na stadion. Trener Maciej Jąder broni swojej decyzji. Dzisiaj miała być i taką decyzję podjąłem. Adrian Miedziński, będący w studio zawodów, powiedział jasno, tak się nie robi. Dzięki tej zmianie w składzie znalazł się właśnie Wacław Milik, który zachwycił wszystkich swoim wynikiem w postaci sześciu punktów. Patrick Hansen miał być bardzo niezadowolony z tego obrotu spraw, no i ciężko mu się dziwić, kto by był zadowolony w sumie. Miał być na tyle niezadowolony, że miały paść wyzwiska pod adresem sterników klubu. W składzie awizowanym na mecz z Polonią znowu znalazł się Duńczyk. Natomiast pamiętajmy, że można dokonać dwóch zmian do czasu meczu, stąd ciężko obstawiać, czy Ważka znowu nie pojawi się jak królik z kapelusza. No, fajno. Nie wiem, co mam do tego jeszcze powiedzieć. Faza playdown czeka na Łodzian, a utrzymanie wcale nie jest jeszcze takie pewne. Pewny powrót do ścigania zaliczy, wydawało się, Piotr Pawlicki. Po strasznym wypadku na torze w Rybniku Polak dochodził do siebie i nawet ostatnio wrócił do treningów. Na swoje zresztą nieszczęście. Niestety dosłownie po dziesięciu minutach rozgrzewki Peter poczuł ogromny ból w żebrach, co zmusiło go do ponownej wizyty w szpitalu w celu przeprowadzenia kompleksowych badań. W klubie podobno zatrzęsły się żyrandole. Z tego, co udało mi się ustalić, to nie ma informacji o nowych urazach, a także o odnowie starych urazów, co by się zgadzało, bo Peter jest awizowany na najbliższy mecz Włókniarza z Grudziądzem. Oczywiście tak jak w przypadku Patryka Hansena, ten awizowany skład jest tak, wiecie, do waszej podstawowej informacji, wszystko może się jeszcze zmienić. Może i świat się zmienia, ale trzy rzeczy pozostają niezmienne. Śmierć, podatki i to, że Tai Woffinden zawsze powróci do ścigania. Niecałe pół roku po ciężkim wypadku Brytyjczyk wrócił do ścigania. Mówiłem zresztą o tym ostatnio, że trenował na stadionie olimpijskim we Wrocławiu. Teraz wszyscy zadają sobie pytanie, kiedy Woffinden wróci do ligowego ścigania.
Nie byłoby to tak intrygujące, gdyby nie to, że sam zawodnik zamieszczał wpisy o powrocie i takie informacje przekazywał też menadżer Stali Rzeszów. Jeśli chodzi o awizowany skład na mecz z Poznaniem, no to na próżno go tam szukać. Widać jednak na mediach trzykrotnego mistrza świata, że ten nie próżnuje i bardzo chce przypomnieć się publiczności. I bardzo chce przypomnieć się publiczności, przepraszam. I pomimo tego, że tak naprawdę nie wiemy, w jakiej formie będzie Brytyjczyk po powrocie, to już teraz pojawiły się plotki transferowe, gdzie Woffinden mógłby się przenieść po sezonie. A poinformował o tym dziennikarz Eleven Sports Maciej Markowski. Mateusz Szczepaniak, Chris Holder, Tai Woffinden. Ci zawodnicy mają być zawodnikami Ostrovii w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. I Tai Woffinden odpisał: o czym ty mówisz? Nie jest to zresztą pierwszy raz, kiedy Woffinden w humorystyczny sposób zaprzecza takim doniesieniom. To znaczy, nie wiem, czy to było zaprzeczenie do końca. Na przykład rok temu, kiedy pojawiły się pogłoski, że ten ma się przenieść do Falubazu Zielona Góra, odpowiadał z przekąsem, że lubi tam przyjeżdżać, że podoba mu się tam ta atmosfera, ale jednocześnie na dystans brał swoje rzekome przenosiny, chociaż wiemy, później się okazało, że faktycznie Woffinden był w Zielonej Górze wstępnie dogadany. Czy jednak w tym przypadku jeszcze przed powrotem na tor możemy spekulować o jego przenosinach? Przecież on <laughs> nawet nie zaprezentował się publiczności w Rzeszowie tak do końca, nie? Stąd bardzo dziwią mnie takie informacje przekazane przez pana Macieja, ale może on wie coś, czego my nie wiemy. Ale uwaga, to ja też mam teraz dla was wielką bombę, tylko usiądźcie. Bo uwaga, uwaga, podobno... Podobno Maksym Drabik widziany był, jak przymierza się do startów w Polonii Bydgoszcz w przyszłym roku. Chłopco się przebrał za medyka. Ale oczywiście spokojnie, spokojnie, to tylko podobna twarz, żeby nie było. Ale myślę, że prawdziwość mojego newsa jest podobnej jakości, co ta o przenosinach Woffindena. Ale jeśli coś takiego rzeczywiście się wydarzy, to cię o tym poinformuję, więc zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić. Pozdrawiam wszystkich wspierających i do następnego odcinka. Na razie, cześć! Okej, okej, moi drodzy, umknął mi jeden temat, temat Bartka Bańbora, ale jest on na tyle ważny, że po prostu pokrótce wam przedstawię, jaka była sytuacja. Dwa dni temu podczas zawodów D M P J Bartek Bańbor w jednym z biegów, dokładnie w biegu osiemnastym, wywiózł na szeroką Maksymiliana Pawełczaka. Na szczęście zawodnik Polonii wstał, nic mu się nie stało, no ale wykluczony został zawodnik Motoru Lublin. Ten bieg był o tyle istotny, że jeśli Motor by go wygrał, to zająłby chyba drugie miejsce z tego co pamiętam. Natomiast Bańbor został wykluczony, więc takiej możliwości już nie było. No ale uwaga, bo tutaj zaczyna się najlepsza zabawa. Bartosz Bańbor chyba nie zaakceptował tej decyzji sędziego i wyjechał do powtórki biegu, przy okazji skandując do kibiców, podnosząc ręce, prowokował i publiczność oraz samego sędziego Mejzę, który nie miał chyba wyjścia, no nie miał wyjścia, wlepił mu czerwoną kartkę. Tym samym nie wiem, bo nie prowadziłem badań, jest pierwsza w nocy, kiedy to dogrywam. Wydaje mi się, że Motor Lublin jako jedyny zespół może poszczycić się tym, że ich dwóch młodzieżowców dostało w tym sezonie czerwoną kartkę. No bo przecież Wiktor Przyjemski za brutalny atak na Kacpra Łanie parę tygodni temu, teraz Bartek Bańbor za nie wiem co, jakąś niesamowitą fantazję młodzieńczą.
Z jednej strony przypomniało mi to takie szaleńcze lata Sławomira Drabika, który po prostu nie patrzył na to, co powiedzą inni. Z drugiej strony, kurczę, Bartek, masz dopiero osiemnaście lat. Dlaczego? Dlaczego wyjechałeś do powtórki pomimo wykluczenia? Nie wiem, wiem, że D M P J to są najlepsze zawody na świecie i tam wytwarzają się niesamowite emocje, ale wydaje mi się, że popis, jaki dał Bartek, był co najmniej dziwny. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach.